Dzień dobry Państwu, Andrzej Pilot. Znajdujemy się przed jednym z tarnogórskich szkół. Szkoła ponadgimnazjalna, ponadpodstawowa, popularny ekonomik. Chcieliśmy teraz porozmawiać o edukacji ekologicznej dzieci i młodzieży, bo to jest bardzo istotny element też walki ze smogiem. Edukacja. Jest takie stare powiedzenie, czym skorupka za młodu nasiąknie. I tym chciałem się w tej chwili zająć. Będąc prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, wymyśliłem program zainwestowania w młodzież, zainwestowania w dzieci i sfinansowania pracowni ekologicznych, pracowni środowiskowych. Między innymi w tarnogórskich szkołach i w szkołach powiatu tarnogórskiego udało się ten program wcielić w życie w kilkudziesięciu, można powiedzieć, szkołach. Z tego się bardzo cieszę, bo młodzież w doskonałych warunkach może uczyć się i zmieniać swój pogląd na temat środowiska, a co za tym idzie też walki ze smogiem. Pomysły na budowę tych pracowni były różne, wiązały się one z inwencją grona pedagogicznego, samych dzieci i również rodziców. I myślę, że to też jest dobra droga, żeby poprawić stan naszego środowiska nie tylko tutaj, w Tarnowskich Górach, ale w całym regionie. Bo o tym nie tylko trzeba mówić, tylko trzeba coś zacząć robić.